Hej, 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 cześć i czołem, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Felicjan, a to jest oczywiście Titan Quest, kolejny odcinek. Mam nadzieję, że jesteście ciekawi, co w kolejnych jaskiniach, bo ja na pewno, więc się zabieramy do roboty tutaj. Musimy trochę poczyścić jeszcze przy okazji się tutaj... O, to jakieś miejsce w ogóle jest. A to może sobie zeskautuję najpierw tutaj? <clears throat> Cholera wie. W sumie mogę się przejść kawałek. A nie, myślałem, że to jakieś większe coś jest. To jest tylko grań taka. Ale może być. Przynajmniej trochę hajsu żeśmy zrobili. A ten skubaniec co myśli, że mnie zabije? Dobra, nieważne. W każdym razie idziemy do przodu. Idziemy zwiedzić dwie pozostałe jaskinie, które nam zostały jeszcze. Bo ciekawi mnie, czy w nich nie ma czegoś ciekawego przypadkiem. Może tak być, że akurat znajdzie się coś, co mnie zainteresuje. Dobra, w każdym razie tu już rozłożyliśmy kilku. Łot, troszeczkę mnie w plecy tak spadają jak gdyby. Czy szaleją. Nie wiem czemu. Powinny działać przy 40 normalnie. Ale to mój komputer już... On ma swoje dni po prostu. Aha. Czy przy okazji wiatrak ruszyłem? Nie lubię tego robić. Więc przepraszam was tutaj na chwilę. O, dobra. Już jest eliksir zdrowia. I ciśniemy sobie dalej. Musimy chłodzić dodatkowo wiatrakiem, tak jak już tam w kilku odcinkach poprzednich mówiłem. Trzeba mój komputer jeszcze dodatkowo wiatrakiem chłodzić, bo się trochę za szybko nagrzewa chłopak. A że tutaj w tym pokoju jest no gorąco, trzeba przyznać, jest gorąco, bo no komputer też działa długo, no to szybko się wszystko nagrzewa w tym pokoju. A okna nie mogę mieć otwieranego, znaczy przynajmniej w momentach, kiedy tutaj nagrywam coś. Góra Kantai, znaczy góry Kantai. I tu pewnie też nic nie będzie ciekawego, ale warto to zwiedzić. Na pewno, żeby dostać ten skarb, którego kradły te Neraldentańczyki, no to musimy niestety, byśmy musieli powalczyć z tym bossem, a ja dalej się jakoś nie zabierałem za to, a przy okazji gościu pewnie dalej miałby na mnie sporego haka, więc póki co, no nie ruszam się za niego. No mógłbym to zrobić nawet później trochę, ale no mówię, no nie wiem, zobaczymy jeszcze, czy to się uda, czy też nie. W każdym razie idziemy dalej. Idziemy dalej, bo nie będzie na nas fabuła wiecznie czekać. A im więcej fabuły zrobimy, tym lepiej. Jak mi się zdaje przynajmniej. Gdzieś tu powoli zaczynamy oddalać się coraz bardziej od Egiptu. Znaczy już od Egiptu to już dawno się oddaliliśmy, ale oddalamy się od niego jeszcze bardziej.
A masz. Dobra, zabici tu ładnie. Już tam widzę właśnie trzecią jaskinię, którą również mam zamiar zwiedzić. W poszukiwaniu jakichś gratów. A tutaj tak naprawdę nie wiem, czy dobrze idę. Znaczy tutaj na pewno nie, bo tutaj widzę jest taka płaska ściana. Sterta kości. No, skubany trochę nawala z tych strzałów swoich. No to będzie chyba ostatnia jaskinia, którą zwiedzimy w tym regionie przynajmniej. I trzeba będzie się udać dalej. Jezu, jakie dzikusy. O, hajs poleciał aż. To duży. Duże hajsy z nich lecą. Czasami. Bo nie zawsze jest tak, że dużo poleci, ale czasami jest tak, że naprawdę są szczodrzy pod tym względem. No już myślałem, że tutaj człowiek jakiś stoi, a to jest tylko manekin. Znaczy nie wiem, to nawet nie manekin, to jest po prostu no, posążek taki, czy jakby to nazwać. Ho, ho, ho. O ty, skubańcu. A tu nic nie ma tak naprawdę w środku też. Talizman mięskości. A, jeden talizman mięskości. Nie chodziło mi o zbroję, no ale dobra. Te zbroje to niezbyt dużo warte są. To chyba tylko dla punktu doświadczenia przyszedłem, który też no niezbyt dużo tu dostajemy jednak. No ale dobra, przynajmniej wiemy, że tutaj też nic nie ma. Chciałem zostawić jednak eksplorację na odcinek, niż poza odcinkiem to robić, bo bez sensu by było, jakbym miał wszystko eksplorować poza odcinkiem, co ja bym wam wtedy pokazywał w tych odcinkach, a tak to przynajmniej coś się dzieje. Tutaj, a, tu już te serce kości otworzyłem. Droga. Muszę patrzeć, gdzie droga idzie. No to droga tutaj idzie tak mniej więcej. No i w tą stronę, tak jakby szła. Więc idziemy w tą stronę. Drapieżcza z dżungli. Bardziej zażarte. To też dżungli są, widzę. O, widzicie? Dobrze idę. Nawet tutaj jest dróżka główna, więc warto się właśnie, jak nie ma takiej drogi głównej wyznaczonej, to patrzeć czasami na to, jak idą tutaj, widzicie, takie skraweczki, jak gdyby takie prawie niewidoczne, ale jednak są. I to nam właśnie wskazuje, o, Mongolia, no proszę, drogę dalszą. Z Mongołami będę się witał? Czy jaki gruz? Idziemy przed siebie. Bełkoczący pęk.
Pęk ostrzyszpon. A tutaj kaplica cienia. Aż dwie kapliczki, zaraz jedna przestanie działać. Kolejna fontanna? Co to tak co chwilę te fontanny widzuję teraz? Podejrzane to. Tak jakbym się znowu wwalił do jakiejś jaskini czy coś. O, serca kości bym zapomniał. Duży eliksir zdrowia. Tutaj mógłbym to jeszcze wyeksplorować sobie po bokach. Tutaj, znaczy tutaj z tej, o tutaj to i to, ale jakoś mi się nie za bardzo to widzi. Płaskowyż Mongolii jesteśmy już. Płaskowyżu Mongolii. Zaraz znajdziemy jakichś Mongołów. Tak mi się zdaje. Przecież na razie widzę tu tylko tygryszołeczków. O, teraz tygryszołeczków. Już były szczurołeczki. Teraz będą tu gryszołeczki. Czarownik. Eliksir zdrowia. Ale wy to tak nie szalejcie z tymi zadaniowanymi obrażeniami, bo ja też nie chcę... O, jeszcze złota. Oh my gosh. Jakieś tygryszołeczki tutaj latają. Już myślałem, że ten gryszołeczek się w ogóle tak wścieknie, że mi pierdyknie na hita. A w tej skrzyni? Niestety. Ale nic ciekawego, jak zwykle zresztą ostatnimi czasy. Nic ciekawego z tych skrzynek nie dropi. Pójdziemy sobie w tą stronę może. Jakaś tam jaskinia jest znowuż. Może się nawet do niej przejdziemy. Trochę złota. Ale żeś to swarcił, gościu. Myślałem, że cię zabiję. Łohoho. Przywódca stada. Już chyba wiem dlaczego tutaj była fontanna reinkarnacji. Bo ten stwór, no, trochę jednak ładuje. Więc tutaj mamy dwie drogi. Tą drogą, którą teraz poszedłem przed chwilą, to jest chyba jakaś poboczna, którą tylko mogę zwiedzić, więc sobie ją zwiedzę. Czemu nie? W końcu jestem już w Mongolii. To jeszcze piątego teleportu nie widzę, a mogliby już zrobić. To ci tutaj, tak? No chyba tych tutaj ładowałem. A nie, to są ci pominięci chyba. Nie, no tutaj jest dobrze, dobrze idę. Dobrze, jest wszystko. Myślałem, że się pogubiłem, ale nie. Przywódca stada.
No i nic ciekawego od niego niestety nie wypada. Od tego za to słyszę, że jakieś złoto chyba wypadło, albo esencja jenlowa. To jest szalec, proszę. Dobra. Was tutaj powybijam też ładnie. Nie no, to aż takich problemów to wy tutaj nie sprawiacie zbytnio. Więc nie wiem, czym ja się tu mam przejmować znowu. Przecież ci tutaj ładnie ładują z tymi burzowymi atakami. W każdym razie tutaj wybiłem już każdego tygrysiołeczka. I możemy udać się do jaskini, w której pewnie też będą tygrysołeczki. Przecież teraz tak jakbym się już udawał. No w sumie tak prawie, że drogą, tą, którą miałbym się udać. O nie. Dawaj go. Aż zlagowało mi na chwilę. Nie, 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 nie dam się teraz tak. Ale się dał. A ja przy okazji zabiłem wszystkich. O, Joshua, mnich. To są mini bohaterzy, takie mini bossy. Zaraz powybijam tych pobocznych, to on nie będzie miał się czym zasłonić. No i się nie ma czym zasłonić. Ale był dźwięk. Ale nic z niego ciekawego też nie wypadło. Niestety nawet żadna kasa albo miksturki z niego nie wypadły. To jest no dla mnie trochę nielogiczne, zważywszy na to, że to jest taki mini boss, więc powinienem za niego dostać coś, nie? A nie takie łyse. Odsuńcie się, ja wam tutaj maga tylko styranizuję. No i dobra. Spotyranizowany tutaj, lekko. Ciekawe, co będzie w tej jaskini. O nie, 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 nie dam się, nie dam. Wredne te drapieżniki są, że ho, ho, ho. No i dobra, tutaj ładnie pocisnąłem znowu. Ale no trochę miałem problemów już na przykład, bo te stwory potrafią nieźle pogryźć. Zobaczymy, co tutaj jest w płaskowyżu Mongolii. Przecież to jest pewnie znowu nieznacząca zbytnio jaskinia. I znowu widzę pełno Neandertalczyków. Jak zwykle. To pewnie już w tej krainie, to w tych jaskiniach przede wszystkim będę spotykał te stworzenia człekoludnych.
Troszeczkę. Nie, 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 nie łuk. O ty gnoju. A to wojownicy? Nie, to traperzy na mnie rzucają te rzeczy. A jeszcze niżej można zejść. Spoko. Przywitam was tutaj. A, szczurołeczki. Tylko pytanie, ile tych pięter jest tutaj? No, tutaj już nic niżej nie przewiduję. Ale tę skrzynię zobaczymy. Harmonia. A co to jest ta harmonia? 48 zbroi, 20 inteligencji, regeneracji energii, mistrzostwo natury i burzy. Nie, to nie jest dla mnie, to jest bardziej dla maga. Więc ja tym się nie będę zajmował. To sobie sprzedam spokojnie, będę miał dosyć spory zastrzyk gotówki. Za to myślę, bo to no będzie sporo warte. Ale na pewno nie jest dla mnie. I tutaj już też raczej nic więcej nie ma. To możemy stąd wypindrzać. No nie, śmieci takie, żebym zabrał. Ajajajajaj. No wbijaj, że na górę, chłopie. On tak jakby zwiechy ma w niektórych momentach. Dobra, to skoro mam chwilę czasu, to teraz sobie jeszcze udam się, by sprzedać ewentualne graty, które zebrałem przez przypadek, konkretny przypadek z większości. I co, udam się zaraz dalej. Ujujujujujujujuj. Patrzcie, to już mogę założyć, ale sobie to zaraz założę. A, będę prokozakiem. Pyk. A to tymczasem sobie sprzedam. I kupię trochę miksturek, już skoro tu jestem. No to teraz to już jestem pro. O, i to jeszcze mogę założyć. A to zamiast czego? A to nie, to nie. To w takim razie to sprzedamy też. Będę miał więcej miejsca. Wolę jednak to, co mam w tej chwili założone, czyli te 72 zbroi i tam trochę tylko bonów. W każdym razie tutaj już mamy ładnie zbudowane tą postać, która już ma pancerza 107, nie, 190 i 170 obrażeń w tej chwili mam też. To jest bardzo dobre. A tutaj mamy, widzicie, tyle bonów, że normalnie poezja. Będziemy mogli jeszcze ten łuk niedługo nosić. A to jeszcze mogę sprzedać. No dobra. Nie chciałem się przełączać tych plecaków, bo nie wiedziałem, ile miejsca jeszcze wolnego mam. Ale spokojnie, to też sprzedamy gdzieś tam w niedalekiej przyszłości. I co, idziemy tutaj na dół teraz. Zobaczyć, co tam na dole się jeszcze dzieje. Co by nie było. I tak szybko jak ostatni odcinek skończyłem. Wow, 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 wow.
Ale szybko się to regeneruje dosyć. Wyłączyłem przez przypadek. Nawet nie muszę miksturek za bardzo brać, żeby to się tak szybko regenerowało. Znaczy, jak trzeba szybko zregenerować życie, no to tak. W sensie takim, że no jak walczę z potworami, ale tak jak jestem na luzie, idę sobie po prostu, to nie muszę. Wredne to gady są. Dobra, tutaj wszystko już jest i teraz tylko zostaje nam jedna droga właściwie. Albo takie dwie rozdzielone trochę. Wioska Guozang. What the fuck w ogóle jest? Co to jest? Jeren jakieś. Będę musiał to chyba pojedynczo wołać do siebie, że tak to ujmę. Bo to widzę dziadostwo dosyć zadaje obrażeń. Ale oni się zbugują tam. Sakrycznie się bugują. What the fuck? Ile was tu? Cinu, masakra. Jak tam się, co tam się dzieje w ogóle? A tak nie spodziewałem się takich stworów tutaj. Jakieś takie starożytne te stworzenia są jak gdyby i strasznie, powiem wam szczerze, zasysają ze względem obrażeń. I przez to, no ja mam przesrane. Ja mam tylko 1485 zdrowia, więc hello. Co ja z tym zdziałam? Jeszcze tu pełno stworzeń takich lata, że normalnie ciężko cokolwiek ogarnąć. Nie dam się. Bo zabiję was tutaj wszystkich. Sobie to trochę podekspię przynajmniej postać. Zęby drapieżcy. Wielkie takie tylko te stworzenia potraficie cokolwiek tutaj zdziałać przeciwko mnie, nie? A tutaj dopiero... Ajajajajaj. Tutaj dopiero jest przejście. O, ale to jest jakaś kapliczka odmrożenia. To może się przydać za chwilę przeciwko tym jej wenom, czy jak one się tam nazywały. Idziemy na te jej weny całe. Skubane, silne. Wybiłem jednego, dwa, może trzy, góra. Dżereny, sorry, są dżereny. Musimy je brać do siebie to pojedynczo. W miarę dużo doświadczenia za nie dostaję. I w miarę słabe, jeżeli chodzi o obronę są, widzę. Ale to są większe stworzenia, więc właśnie dlatego nam takie, a nie inne obrażenia zadają.
Nie dam się trafić. Powoli tutaj zaczynają do nas dobiegać kolejne. Więc tutaj wolałbym sobie jednak jakiś fontannę reinkarnacji zaraz znaleźć kolejną, żeby móc zacząć odcinek kolejny właśnie już nie walcząc z tymi stworzeniami, bo nie chciałbym tego znowu prowadzić tutaj. Uuu, kasy, kasy. I duży eliksir zdrowia oczywiście. Bardzo chętnie. Tam chyba jakiś gościu, który proponuje nam jakiegoś side questa, a nie jakaś pani.
Help my daughter! She's trapped in the...
Zabij potwora, zanim spostrzeże on dziecko. Tylko w którą to stronę teraz? Mamy dwie drogi. No dobra, pójdźmy tędy, skoro ona tutaj stoi. No to chyba o tego jej... No tak, to o tego jej chodzi na szczęście. I masz. Niezbyt trudne. No i proszę bardzo. Mamy zadanie poboczne, które no tutaj jakoś przez przypadek się wywiązało i dosyć sprawnie je zrobiłem. I teraz to. Zostaje nam droga tutaj. Czy może tutaj? Zobaczmy tą drogę. No, jeszcze więcej jawenów. Znaczy jerenów. Ci na szczęście nie są jeszcze tacy mocni. Gorzej jakby przyszli włóczniarze już chociaż, to już by było porażka. Odbiłem, he. Mógłbym więcej odbicia mieć. W sumie. O, dobrze idę. Chiński mur. No proszę, będziemy przechodzili przez tą słynną budowlę. Wow, ale tutaj
Hail, traveler!
trochę rozwalony ten mur, z tej strony przynajmniej.
Our orders are to clear the wall, but these Peng aren't making it. It's bigger and stronger than 10.
Problemy z Pengiem, który wylądował na murze, pomóż żołnierzom pokonać Penga.
It picked up on.
No dobra, ale co się stanie dalej? Wy dowiecie się w kolejnym odcinku, na który zapraszam was już bardzo serdecznie. Na razie.